Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co można zrobić, co może zrobić handlowiec, co może zrobić szef sprzedaży, żeby sprzedaż była przyjemnością. Dzisiaj 7 nawyków motywujących do pracy w sprzedaży, utrzymujących wysoki poziom motywacji. Będziemy rozmawiali o tym, co zrobić, żeby sprzedaż była przyjemnością. Cześć, cześć, cześć. Przypominam, że to jest live, który udostępniamy co tydzień. Człowiek w biznesie. Rozmawiamy o tym, jak sprzedawać dużo, drogo, jak zarządzać zespołami, jak prowadzić firmę. Dzisiaj temat dotyczący motywowania sprzedawców i utrzymania motywacji, czyli trochę co zrobić, żeby sprzedaż sprawiała przyjemność. To jest nasz dzisiejszy temat. Będziemy rozmawiali o tym, co zrobić, żeby zawód sprzedawcy, żeby sprzedaż była fajnym zawodem, bo uwaga, to jest trudna praca. To jest praca, która potrafi być absolutnym przekleństwem, a jednocześnie to jest praca, która dla wielu jest pracą marzeń i bardzo często to, jak wykonujemy ten zawód, decyduje o tym, czy to jest praca marzeń, czy to będzie praca z <laughs> najgorszych koszmarów. Więc trochę porozmawiamy o tym, co zrobić, żeby to rzeczywiście była praca marzeń, bo to wcale nie jest oczywiste i proste. Trochę porozmawiamy o tym, co w tej pracy jest fajne, bo w gruncie rzeczy to jest fajny zawód. To jest zawód, który daje możliwości, w którym ludzie się rozwijają, w którym czasem są całkiem niezłe pieniądze, więc porozmawiamy też o tej jasnej stronie tego zawodu. Czyli generalnie będziemy wokół nawyków dla motywacji, które powinny być częścią pracy sprzedażowej, czego powinien uczyć handlowców menadżer sprzedaży, właściciel firmy, bo bardzo często to, czy to będzie zawód marzeń, czy nie, zależy nie tyle od samego handlowca, ile od kultury firmy, czyli właśnie od właściciela firmy, od szefa sprzedaży, więc trochę porozmawiamy o tym, na co zwrócić uwagę, czego uczyć handlowców. No i po prostu porozmawiamy trochę o tym, jak przyjemność miesza się ze skutecznością, jak skuteczność wpływa na doświadczenie przyjemności i odwrotnie, raczej to odwrotnie będziemy częściej doświadczali. Pamiętaj o tym, żeby wziąć to, co ci pasuje, co pasuje do twojego modelu biznesu, do tego, jakich masz klientów, bo będą te rzeczy troszkę inaczej działały. Na przykład, jeżeli masz cały czas tych samych klientów, czyli budujesz sieć dystrybucji, pracujesz z zamkniętą grupą klientów lub kiedy cały czas pozyskujesz nowych klientów. Będzie to działało trochę inaczej, jeżeli masz, nie wiem, dwie dwa spotkania sprzedażowe w tygodniu, inaczej jeżeli masz 5-6 spotkań sprzedażowych dziennie. Więc pamiętaj, żeby to trochę dostosować do swojej branży. No dobra, rozmawiamy o długotrwałej motywacji, czyli co zrobić, żeby sprzedaż rzeczywiście była przyjemnością, żeby znaleźć ten motor, który powoduje, że chcemy być w sprzedaży, chcemy pracować z klientem, co może zrobić menadżer po to, żeby jego ludzie byli zmotywowani. I oczywiście jesteśmy dzisiaj skupieni na tych rzeczach niefinansowych, czyli nie mówimy dzisiaj o finansach, nie mówimy dzisiaj o premiach, nie mówimy dzisiaj o zarobku, tylko mówimy o tych rzeczach wokoło samego stylu pracy. Pierwszą rzeczą to są w ogóle własne przekonania i naprawdę to jest absolutnie pierwsza rzecz, czyli co ja myślę o sprzedaży. Jest takie powiedzenie, że sprzedawanie to pomaganie i oczywiście to jest super ważne powiedzenie, czyli takie założenie, że ja mam pomóc klientowi w procesie podejmowania decyzji, tylko oczywiście trzeba to zrobić mądrze, tak żeby na końcu był też ten czynnik etycznego zarabiania. I tu nie ma co się kokietować, że te dwa czynniki muszą się na siebie nałożyć, czyli musi się nałożyć to rozumienie, że sprzedaż to nie jest wciskanie czegokolwiek, że sprzedaż to nie jest łamanie kręgosłupa klientom. A w tych filmach przed live'em miałem takie nagranie i ja naprawdę słyszałem ten tekst, jak menadżer sprzedaży mówi do handlowca: pamiętaj, masz pałować klientów. Naprawdę, słuchajcie, miałem trochę złamane serce, to takie szkoleniowca i kogoś, kto kreuje mądrą sprzedaż, kogoś, kto pracuje z handlowcami nad tym, żeby pracować mądrze, a tu nagle słyszę, no głupie zdanie po prostu. Więc pierwsza rzecz to są nasze własne założenia. Druga rzecz to jest radzenie sobie z porażką. To jest trudny zawód pod tym względem. Nikt nie zastanawia się nad tym, czego doświadcza handlowiec, którego obraził klient, czego doświadcza handlowiec, który nie sprzedał, nie wiem, 5, 6, 7 spotkań, a ostatnio prowadziłem szkolenie dla branży, w której zamyka się co setną rozmowę sprzedażową, czyli trzeba przejść 100 rozmów sprzedażowych, żeby jedną zamknąć. Oczywiście duże kwoty, kontrakty wieloletnie, no ale setka. I tutaj jest kilka rzeczy, czekajcie, muszę cofnąć to, i tu jest kilka rzeczy. Po pierwsze, tutaj jest sama kwestia tego, że trzeba umieć pracować z własnym entuzjazmem i to jest bardzo trudna rzecz rozwojowa, szkoleniowa, ale ona jest istotna. Na pewno to znacie. Ja znowu daję przykład człowieka, który mówi do klienta: dzień dobry, słucham, w czym mogę pomóc? No i teraz tak, mamy dzień dobry, mamy słucham, mamy w czym mogę pomóc, no a komunikat jest No, nie chcę zamieniać tego nawet na słowa, ale myślę, że słyszycie to, co jest w energii. Więc umiejętność pracy z własnym entuzjazmem jest istotna, dlatego tam się pojawi jeszcze jeden ważny komponent. Jednym bardzo ważnym paradoksem, takim na początku pracy z klientem, który pomaga, to jest to, że w pierwszej relacji z klientem warto pozwolić klientowi nie kupić. To jest naprawdę paradoks. Czyli jeżeli na początku pracy z klientem handlowiec umie stworzyć taką atmosferę bez presji, to na końcu będzie sprzedaż. I wiem, że to jest paradoks, ale to tak działa. Czyli umiejętność wchodzenia w relację z klientem bez naciskania, bez wygenerowywania presji. Dlaczego? Dlatego, że ta presja, ona jest wywoływana na kliencie, ale też handlowiec wywołuje tą presję sam na sobie i to ta presja wyniszcza. Bardzo ważna umiejętność. No i w ogóle, jeżeli ktoś, handlowiec nie sprzedał, to jest bardzo ważne, żeby umieć odnieść się do procesu. Bardzo ważna umiejętność, która wpływa na motywację, na tą gotowość, że ja wchodzę w relację z następnym klientem, z następnym i z następnym. Jak nie masz procesu, oceniasz siebie. Jak masz proces, czyli masz jakiś standard pracy z klientem i to jest to, czego uczymy. Najpierw przejmij prowadzenie, później zbuduj bezpieczną relację z tym klientem, później wejdź głęboko w potrzebę. Jeżeli nie ma takiego procesu, to handlowiec zaczyna oceniać sam siebie, firmę, produkt. Jak masz proces, oceniasz proces, czy jesteś w stanie zastanowić się, no dobra, co ja zrobiłem nie tak, co ja mogę zrobić inaczej. Bardzo ważna umiejętność. Jeżeli zarządzasz zespołem sprzedażowym albo pracujesz w sprzedaży, to warto mieć to gdzieś z tyłu głowy, żeby mieć taki standard pracy z klientem, bo wtedy można do tego się odnieść. Umiejętność numer 3, czyli ta ważna umiejętność do tego, żeby utrzymać wysoki poziom motywacji, to jest umiejętność zadbania o siebie, czyli w ogóle zrozumienia tego, że ja jako sprzedawca jestem ważnym elementem sukcesu. To nie jest tak, że ważny element to jest tylko produkt, cena, nie wiem, dotarcie do klienta, ale też ja sam. I tu jest i umiejętność odpoczywania, i umiejętność stawiania granic, i to stawiania granic naprawdę na wielu poziomach, bo to nie chodzi tylko o to, że ja powiem na przykład klientowi, który się wydziera na mnie, że przepraszam, ale nie życzę sobie tej formy komunikacji, ale też umiejętność stawiania granic na przykład u przedstawicieli handlowych, że przychodzi taki moment, że ja już przestaję pracować z tym klientem, ponieważ jeżeli pracuję od, nie wiem, roku, nie mam efektu, to przestaję się łudzić. Tutaj wchodzą takie mechanizmy, które są w hazardzie obecne, czyli ludzie, nie wiem, siedzą i obstawiają w hazardzie cały czas, bo mają tą potrzebę odbicia się, mają tą potrzebę odpracowania tego, co stracili. Bardzo ważna umiejętność, określanie granic, następne podejście strategiczne, czyli umiejętność numer 4. Czym jest podejście strategiczne? Po pierwsze, umiejętność stawiania sobie celów samemu sobie, czyli na przykład zadanie sobie pytania, Nie wiem, z kim ja prowadzę rozmowy, do kogo ja jadę, albo ile ja chcę sprzedać. Bardzo ważna umiejętność, planowanie. Do tego w ogóle uczy się przedstawicieli handlowych, czyli co ty robisz danego dnia po to, żeby rzeczywiście sprzedać, żeby wygenerować większą sprzedaż. Bardzo ważna umiejętność. Jeżeli firma sama szuka sobie klientów, albo handlowiec sam szuka klientów, albo dział sprzedaży jest za to odpowiedzialny, czyli sam robi prospecting, to jest to dotarcie, czyli nadmiar klientów, czy ja rzeczywiście dbam o to, żeby mieć ten nadmiar klientów, więc umiejętność podejścia strategicznego jest bardzo ważna do tego, żeby ta praca sprawiała przyjemność, ponieważ ci, którzy działają spontanicznie, oni mają często łatwość budowania relacji z klientem, ale też załamują się, jeżeli klient nie kupił. Jak pracują strategicznie, to ta praca jest zupełnie inna, to jest zupełnie inny model pracy. Tak przy okazji, jeżeli chcesz, za chwilę podam jeszcze te następne trzy rzeczy do tego, żeby utrzymać ten wysoki poziom motywacji, ale jeżeli chcesz pobrać e-booka, to jak wpiszesz tomaszkalko.pl/materiały, albo jeżeli oglądasz to już w powtórkach, no to możesz zrobić zdjęcie QR kodu czy skan ekranu i wejść na zakładkę, tam możesz pobrać materiały. Mamy następny poziom, sprzedaż wartości. To jest w ogóle bardzo ważna rzecz. Jeżeli chodzi o motywację, to ludzie są zmotywowani, kiedy robią coś, co sprawia im przyjemność albo coś, co jest dla nich ważne. I to jest bardzo ważna umiejętność, czyli umiejętność pracy wokół wartości, umiejętność budowania marki, umiejętność niesprzedawania ceną. To jest w ogóle jedna z bazowych rzeczy. Handlowcy, którzy wpadają w depresję, którzy tracą motywację, to są handlowcy, którzy sprzedają ceną. No chyba że mają turbotani produkt, ale zakładam, że jak ktoś ma turbotani produkt, to się nie szkoli, to nie musi się szkolić, bo ci, którzy mają turbotani produkt, to wystarczy, że dotrą do klienta. Natomiast ci, którzy sprzedają produkt skomplikowany, nie najtańszy, wartościowy, to jest umiejętność nie sprzedawania ceną, przejęcie prowadzenia, wyjścia w ogóle z tego paradygmatu ceny. Zrozumienie jednej z ważniejszych prawd, czyli tego, że klient wybiera najlepsze rozwiązanie, na jakiego stać. I teraz praca sprzedawcy to jest praca z tymi dwoma komponentami, czyli z jednej strony praca z tym komponentem, co to znaczy najlepsze rozwiązanie dla tego klienta, co ten klient chce, co ten klient potrzebuje i kwestia, co to znaczy, jaką kwotę przeznaczył dany klient. I tu bardzo ważna umiejętność i bardzo ważna wiedza.
Najczęściej klient jak mówi, że przeznaczył, nie wiem, 100 jednostek, 100 tysięcy, 100 złotych, to nie ma znaczenia, to nie znaczy, że to jest ostateczna kwota. To jest kwestia umiejętności pracy sprzedawcy nad tym, żeby tą kwotę rozciągnąć. I to jest o tyle ważne, że bardzo często handlowcy kotwiczą się na tych pierwszych kontraktach, czyli klient mówi, mam 100 złotych, co ja za to mogę kupić? Ale to jest część negocjacji. To nieprawda, że ten klient przeznaczy tylko 100 złotych. I to jest w ogóle zrozumienie, po co nam marka. I tu mowa i o marce firmy, którą handlowiec reprezentuje, i o marce samego handlowca, umiejętność budowania tej marki, umiejętność pracy z klientem wokół wizerunku. Tak przy okazji, jeżeli sprzedajesz i sprzedajesz drogie produkty skomplikowane, to niedługo będzie szkolenie stacjonarne. Tam będzie i o sprzedaży, i o negocjacjach. Jak wejdziesz na stronę tomaszkalko.pl/sprzedawaj wartość albo znowu pod tym QR kodem znajdziesz informację o tym szkoleniu. To jest szkolenie dwudniowe, stacjonarne w Warszawie. Jeżeli chcesz rozwijać się w sprzedaży, to wejdź na tą stronę, bo to może być fajne dla ciebie. Wartość numer 6. Psychologia i style decyzyjne. Na jakimś etapie, jeżeli handlowiec ma sprzedawać dużo, ma mieć radochę z tej pracy, musi zrozumieć różnicę w tym, jak się ludzie komunikują, bo najpierw jak się pracuje w sprzedaży, to handlowcy próbują dać to, co sami chcieliby wziąć jako klienci. Wywierają presję taką, no po prostu próbują wywierać presję. A na jakimś etapie zrozumienie, jak ludzie myślą, jakie mają style myślenia, trochę zrozumienie samego siebie, dlatego że handlowiec projektuje siebie na klienta, a uwaga, to nie zawsze działa. Tu się tworzy też adekwatne poczucie własnej wartości, czyli zrozumienie tego, kim ja jestem, jak ja myślę, jak ja funkcjonuję. I z tego się dopiero bierze zrozumienie innych. Dlatego robimy badania psychometryczne, dlatego robimy badania, szczególnie bardzo ładnie się sprawdzają badania czteropolowe, FRIS, DISC, Insight Discovery, dlatego że to są te badania, które pokazują ludzką psychologię w dość prosty sposób do przeniesienia w procesie sprzedaży, bo to nie jest skomplikowane, a jednocześnie daje takie proste, proste narzędzia. A, to masz ten model klienta, z tym modelem klienta należy tak pracować. I teraz to jest ważne, bo ta wiedza daje motywację. Dlaczego? Dlatego, że motywację daje efektywność, motywację daje skuteczność. Jeżeli handlowiec zaczyna sprzedawać, zarabiać, zaczyna widzieć, że umie pracować z klientem, to chce wracać do tego procesu. No i w ogóle prowadzenie procesu to już jest coś, co jest, myślę, że jasne, czyli ta świadomość, jak mam pracować z klientem. Bardzo ważna rzecz i to jest dokładnie to, czego uczymy na szkoleniu. Pełnej świadomości, jak mam pracować z klientem. Jak wiem, jak mam pracować z klientem, to nagle ta praca zaczyna sprawiać radochę, bo ja wiem, co robię, wiem, jak działać, wiem, dlaczego nie sprzedałem, jeżeli nie sprzedałem, albo wiem na przykład, że zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby sprzedać.
No i tam jest głęboko, bo tam jest przejęcie prowadzenia, rola emocji, pogłębione badanie potrzeb i każdy z tych elementów jest w pełni omówiony na poziomie świadomości. Sprzedaż oparta na wartościach, procesy związane z zamknięciem. Więc jeżeli sprzedaż ma być fajna, jeżeli sprzedaż ma sprawiać przyjemność, jeżeli handlowiec ma wracać do tego procesu chętnie, jeżeli ten proces ma sprawiać mu radochę, to musi najpierw grzebnąć we własnych przekonaniach. To jest no na przykład to myślenie, że nie wiem, premie będą napędzały handlowców. Niestety bardzo skomplikowana rzecz. One działają, ale działają krótkofalowo. Warto zrozumieć to, że sama przyjemność jest motywująca, czyli mówiąc najprościej, handlowiec musi tak prowadzić sprzedaż, żeby sam proces sprzedaży był dla handlowca przyjemnością, nie tylko dla klienta. Dlatego, że cała masa szkoleń jest skupiona na kliencie, zresztą moje też w pewnym sensie, ale warto pamiętać o tym, że ważnym komponentem w tym procesie jest też to, żeby handlowiec umiał czerpać przyjemność z tego procesu. No właśnie, pomagaj, zarabiaj, buduj markę, czyli znowu tutaj mamy te takie bazowe umiejętności, czyli świadomość, że mam pomagać klientowi w podejmowaniu decyzji, umiejętność zarabiania i umiejętność budowania marki w tym procesie. Wiedza o tym, jak przeprowadzać klienta przez zmiany. To jest w ogóle, handlowcy mówią czasem, ja nie potrzebuję psychologii, <laughs> tylko cała sprzedaż jest psychologią, bo sprzedaż to jest przeprowadzanie klienta przez proces zmiany przekonań. To jest najprostsze zdanie. Każdy handlowiec w każdym procesie sprzedażowym ma przeprowadzić klienta przez proces zmiany przekonań. I jak handlowiec wie, jak to robić, to nagle się okazuje, że to się staje zabawą, że ja to umiem, że to zaczyna sprawiać mi radochę. Więc ta wiedza jest tutaj niezbędna. No i praca na procesie. W moim przypadku ja oczywiście promuję swój proces, czyli proces 6P, ponieważ on jest prosty, łatwy do zapamiętania i co najważniejsze skuteczny. Więc jeżeli pracujesz z zespołem sprzedażowym albo sam jesteś sprzedawcą, to te 7 zasad, to co masz tutaj w podsumowaniu, to są najważniejsze do tego, te rzeczy do tego, żeby sprzedaż sprawiała przyjemność, czyli umiejętność zadbania o siebie, umiejętność odpowiedniego ustawienia założeń w pracy z klientem, niestety świadomość procesowa, czyli ta wiedza, jak mam pracować z tym klientem, zrozumienie tego, że ja muszę przeprowadzić klienta przez proces zmiany, chyba najważniejsze nie sprzedawanie ceną, bo sprzedawanie ceną to jest taka studnia bezdenna, a to wymuszają klienci, więc to jest taka najważniejsza umiejętność. No dobra, jeżeli to, o czym opowiadam, pasuje ci, jest ci bliskie, widzisz w tym głębię jakiegoś rozumienia, a nie tylko takie proste tabletki, to pomagam firmom budować przewagę konkurencyjną, uczę sprzedaży opartej o wartości, uczę negocjacji i tych agresywnych, ale też długofalowych, miękkich tych, gdzie raczej dbamy o to, żeby pracować z klientem przez długi okres. Uczę etycznego i mądrego wpływu. Uczę komunikacji w sporze, to raczej wewnątrz firmy ludzi do tego, żeby oni się nauczyli pracować, wymieniać myślami. Uczę mądrego przywództwa i uczę różnorodności, robię badania psychometryczne. Znajdziesz to wszystko na mojej stronie tomaszkalko.pl. Jeżeli chcesz stworzyć proces dopasowany do Twojej firmy, w Twojej firmie, napisz do nas po prostu maila, ponieważ pracujemy z organizacjami, uczymy firmy tego, co jest dla nich potrzebne w oparciu o ich przykłady, o ich modele, o ich klientów, o ich lejek sprzedażowy, więc jeżeli chcesz rozwijać swój zespół, widzisz taki potencjał albo pracujesz w firmie, to puść taki komunikat, że jest człowiek, który naprawdę potrafi w tym pomóc. Napisz maila biuro@kalko.pl, albo jeżeli sam sprzedajesz, jesteś właścicielem firmy, wejdź po prostu na moją stronę, tu jest taka zakładka, czekajcie, to może powiększę, sklep i wydarzenia i tutaj są wszystkie informacje o takich gotowych produktach do wzięcia, które mamy w ofercie. Ja już na dzisiaj Ci dziękuję, życzę Ci, żeby udało Ci się sprzedawać dużo, drogo, żebyś miała zadowolonych klientów, a jeżeli zarządzasz zespołem sprzedażowym, żebyś miała zaangażowany zespół, zespół, który umie dbać o to zaangażowanie, który umie dbać o te fajne flow w pracy z klientem. Do widzenia, hej.